To, że ktoś unika ciebie, to jest o tej osobie. Aktywujesz jej cień. Ona się w tobie odbija jak w lustrze. I ona nagle widzi jakąś sytuację, emocję, z którą ona sobie nie radzi, bo ty to uruchomiłaś. Ty nie masz związku z tą sytuacją. To ta osoba zobaczyła swój cień. I teraz jak jest w rozwoju, to dojdzie do tego, jaki cień uruchamiasz u niej i zacznie nad tym pracować. Niestety też jest tak, że kompletnie nie ma o tym pojęcia i po prostu myśli, że to ty jesteś ta zła, a to nie ma z tobą związku. Świat jest naszej biologii bardzo skomplikowany, a tak naprawdę neurobiologii, bo to jest wszystko neurobiologia, nasze układy neuronalne i co tam się w naszych głowach dzieje. A podkreślam, wiemy tylko kawałek tego, co się dzieje, bo bardzo duża część jeszcze jest